Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rozmów Spożywczej. Ja nazywam się Paweł Pańczyk, a moim Państwa gościem jest Jakub Nowak, prezes zarządu firmy J N T Group. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry Państwu.
Panie Jakubie, w ubiegłym roku, w grudniu dokładnie, podpisaliście Państwo taką wstępną umowę zakupu większościowego pakietu rumuńskiej firmy, która w swoim portfolio posiada winnicę. O jakiej skali tutaj inwestycji mówimy, jeśli mógłby Pan zdradzić, oraz kiedy jest spodziewane zamknięcie tej transakcji?
O skali, jeśli pyta Pan o finanse, nie mogę zdradzić niestety jakby kwoty. Mam takie zobowiązania wobec wspólników, którzy, którzy jakby z jednej strony sprzedali nam udziały, z drugiej strony w pakiecie mniejszościowym zostają w tej spółce. Co do, mogę powiedzieć, co do przyszłej skali, no jest to, jest to pierwszy kraj, w którym inwestujemy pieniądze. Kupiliśmy zakład produkcyjny o pojemności trzech milionów litrów, czyli obrazując, to jest połowa naszego zakładu w Polsce, a nasz zakład w Polsce jest, jeśli chodzi o litraż, największy. I no, planujemy, żeby ta Rumunia była naszym taką no, silną odnogą naszego biznesu.
No właśnie, czyli jest to już, mamy taki pogląd mniej więcej, jak to jeśli chodzi o wolumen, a jak to by się przekładało na, na zyski całej grupy? Czy macie jakieś takie prognozy?
Tak, prognozy mamy. My generalnie stawiamy w tej chwili na mocną ekspansję międzynarodową. Chcemy, żeby w przeciągu pięciu lat ta sprzedaż eksportowa, czy w formie utworzonych spółek, zakupionych, czy, czy w formie czystego eksportu dochodziła do, do pięćdziesięciu procent. Dzisiaj to jest poniżej dziesięciu procent. W związku z tym, że na rynku polskim jesteśmy już w wielu kategoriach niekwestionowanym liderem, jakby szukamy dalszych możliwości rozwoju. To jest taki bardzo ciekawy kierunek jako kraj. No i też bardzo ciekawa historia, bo jako pierwsza polska firma zdecydowaliśmy się na taki ruch. Z reguły było to dedykowane zachodnim korporacjom. Tutaj pokazaliśmy, że nie boimy się tej konkurencji, że działamy co najmniej tak samo dobrze. Także, także jesteśmy polską pierwszą firmą, która ma własną winnicę, bo, bo zakłady produkcyjne już, już nasi konkurenci mają, a jeśli chodzi o winnicę, jesteśmy pierwszą firmą. No i mogę powiedzieć, że otwieramy taki nowy kierunek bez kompleksów i, i te plany są bardzo ambitne. Jest tutaj bardzo dużo synergii między firmą rumuńską i polską, także, także no, bardzo mocno wierzymy w ten projekt.
Mhm. A na czym tak polega ta synergia? Czy to jest know-how firmy, czy, czy może jakieś kanały dystrybucji już?
No to może podzielimy to jakby na, na tę synergię w dwie strony. Tak? Jeśli chodzi o rynek rumuński, będziemy tam budować kilka nowych segmentów rynku, które jeszcze albo nie funkcjonują, albo są bardzo małe. Na pewno będziemy tam bardzo mocno rozwijać markę Montesanti, segment win aromatyzowanych. Na pewno będziemy budować w zasadzie od podstaw segment win grzanych, w tym jesteśmy bardzo mocni, mamy cały know-how. W Rumunii podpisaliśmy też już rok temu umowę z ambasadorką marki Montesanti, z panią Ilinką Vendici, także to jest taka top trzy postać telewizyjna, ma swój program w telewizji w głównym paśmie, tak, także jakby wykorzystujemy mechanizmy, które znamy, a jeśli chodzi o wina z Transylwanii, bardzo mocno w nie wierzymy, to jest jeszcze taki niedoceniony region, bardzo dobra relacja jakości do ceny, głównie białe wina. Drugi taki atut, nasza firma posiada możliwość produkcji puszek.
To jest segment, który również bardzo mocno będziemy rozwijać. To jest taka unikatowa technologia, bo możemy te puszki etykietować, co powoduje, że nie musimy tak dużych partii na początek produkować, co znowuż pozwala nam na wprowadzanie dużo nowych wariantów.
Mhm. Czyli Rumunia jest jakby takim początkiem ekspansji zagranicznej. Jakby mógł pan, panie prezesie, opowiedzieć nieco więcej, na jakich rynkach zagranicznych już teraz jesteście, jakie są plany rozwojowe i, i kolejnych ekspansji właśnie.
Na rynkach jesteśmy wielu, to, to, to nie jest tak, że to jest nasz początek przygody, to jest taki początek takiej mocno strategicznej przygody, dlatego że rozwijamy dwa modele, jeśli chodzi o rozwój tej ekspansji międzynarodowej. Rumunia jest takim modelem pracy na rynku od środka, czyli jakby kupiliśmy firmę, wcześniej otworzyliśmy firmę, teraz kupiliśmy firmę, jakby chcemy działać na takich dokładnie samych zasadach jak na rynku polskim. Jest taki drugi model, gdzie rozwijamy sprzedaż w poszczególnych krajach, głównie przez rynek sieciowy, gdzie zatrudniamy człowieka na miejscu, który jakby buduje nam tą sprzedaż, ale produkcja i cała dystrybucja odbywa się z Polski. E, także te, te dwa modele. Rumunia jest takim pierwszym, naszą pierwszą poważną inwestycją. W momencie, kiedy jakby e, to już wejdzie na właściwe tory, będziemy wybierać kolejne kraje.
Mhm. A wyjdźmy właśnie tak nieco trochę w przyszłość. Czy, czy są już jakieś zarysy, jakieś plany takie nieco odleglejsze, jeśli chodzi o akwizycję?
E, tak, no my jesteśmy bardzo aktywni w tym zakresie, e, jesteśmy bardzo aktywni, także e, gdzieś tam jak w poprzednim, w połowie poprzedniego roku mówiłem, że jakby są te plany, to chodziło mi o tą Rumunię. Cały czas prowadzimy ten proces, cały czas przyglądamy się, e, przyglądamy się potencjalnym inwestycjom i na pewno będziemy tutaj w, na tym rynku konsolidować to, co można skonsolidować. E, myślę, że w takiej perspektywie pięcioletniej mam gdzieś tam w planie taką dużą akwizycję, e, taki skokowy wzrost, ale to, to jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić.
Tutaj mówimy o rynku polskim?
Nie, nie, już mówimy, już w tej chwili myślimy bardziej globalnie, także też marki typu Montesanti budujemy w takiej odsłonie globalnej, nie, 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 nie w odsłonie tylko polskiej, także, także następne kroki, jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, będą dużo większe.
J N T Group jest w zasadzie prekursorem wprowadzenia transylwańskich win na polski rynek. Jak odbierają te wina konsumenci i jaka jest strategia? Czy, czy są tutaj jakieś przewagi konkurencyjne?
Tak, jak najbardziej. My już w te wina z Transylwanii uwierzyliśmy dwa lata temu. W momencie, kiedy następowało dużo zmian rynkowych. Takim bardzo popularnym segmentem są wina białe i w związku z inflacją jakby zaczę-, zaczęto poszukiwać win białych o dobrej albo bardzo dobrej relacji jakości do ceny. Jakby tutaj wina z Transylwanii mają tą przewagę konkurencyjną, czyli mamy bardzo dobre Sauvignon Blanc, Chardonnay, Riesling, Pinot Grigio w bardzo dobrej cenie i konsumenci to doceniają. Przez, pracujemy już z tymi winami prawie dwa lata, sprzedaliśmy prawie milion butelek w dwa lata, to jest bardzo dobrym wynikiem. Ta sprzedaż nam skokowo rośnie, a w tej chwili po zakupie winnicy będziemy bardzo mocno je promować. Przygotowaliśmy taki specjalny program Polska Winnica w Transylwanii. Polacy lubią też takie historie, jakby pokazaliśmy bez kompleksów, że polska firma może być również winiarzem, nie tylko w Polsce.
E, Także będzie duża kampania e, w tym zakresie i będziemy konsumentom e, komunikować, że to jest polska winnica, polska inwestycja, Transylwania jako tajemniczy region, bo, bo Transylwania sama w sobie jest troszeczkę tajemnicza. Będziemy tymi właśnie winami, jakby historiami, które chcemy opowiedzieć, troszeczkę ten region odkrywać.
No ja wręcz jak słyszę słowo Transylwania, to już jest tak owiane dla mnie nieco tajemnicą. <laughs>
No, Transylwania można, oprócz tego, że kojarzy się z, ze słynnym filmem Hotel Transylwania, czy ze słynną bajką, z Drakulą, no to przede wszystkim jest to bardzo mocny region winiarski, piękne zielone wzgórza, cudowny region do produkcji białych win, mając tam swoją winnicę dwustuhektarową, czyli, czyli duży areał, mając swój zakład produkcyjny, no po prostu chcemy to w pełni wykorzystać i będziemy promować te wina nie tylko w Polsce, w związku z tym, że jesteśmy obecni w wielu krajach, po prostu uwierzyliśmy w te wina i będziemy również na rynkach zagranicznych jakby ten segment bardzo mocno rozwijać.
Panie prezesie, muszę poruszyć też temat taki nieco mniej pozytywny, powiedzmy, czyli, czyli pandemia, którą mieliśmy, czyli zerwane łańcuchy dostaw, galopująca inflacja. Tak naprawdę no, coraz cięższe wybory konsumentów, jeśli chodzi o produkty spożywcze. I czy, czy pan z pana perspektywy może już powiedzieć, że ten dwa tysiące dwudziesty czwarty to jest nieco taki pierwszy rok takiego uspokojenia i, i, i większej pewności niż dotychczas?
Znaczy ja troszkę inaczej na to patrzę, tak? Jakby okres kowida czy okres inflacji, czyli dwa bardzo duże wydarzenia mające ogromne znaczenie na biznes, bo, bo pozmieniało się w zasadzie wszystko, e, przysporzyły tyle samo problemów, ale równie z drugiej strony przysporzyły tyle samo szans. My jako firma zawsze skupiamy się na wykorzystywaniu szans, czyli jakby nie przyjęliśmy drogi, że jakby narzekaliśmy na ten okres, tylko pracowaliśmy dużo ciężej niż w poprzednich okresach i jakby dopasowaliśmy swoją strategię, czy przewidzieliśmy te zmiany konsumenckie, no bo inflacja niesie to za sobą, że konsument będzie mniej jakby miał pieniędzy w portfelu, czyli będzie szukał alternatywnych wyborów. My po prostu równolegle oprócz rozwoju swoich marek starych, które już były od wielu lat na rynku, daliśmy produkty o trochę bardziej agresywnym pozycjonowaniu cenowym, czym wygraliśmy. I w biznesie nigdy nie ma stabilizacji, tak trzeba do tego podchodzić, tak, że na pewno jakby ten biznes jest bardziej przewidywalny, tak, ale takie kluczowe decyzje bardziej nawet zapadały, bym powiedział, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, bo każda strategia wymaga czasu, żeby ją zaimplementować i jakby my ten czas bardzo ciężko przepracowaliśmy z moim zespołem, dzięki czemu mieliśmy bardzo udany rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i mamy no, no bardzo optymistyczne prognozy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty. Ale to jest wypadkową pracy z dwóch ostatnich lat. To nie jest tak, że jakby to nam przynosi rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, tylko po prostu wypracowaliśmy sobie to, to przewidzeniem zmian, które zachodzą na rynku.
A jak ta perspektywa ma się w kontekście półki premium? Bo byliśmy do tego nieco przyzwyczajeni jako branża. Ten trend był dosyć widoczny. Czy on wciąż jest tak samo widoczny, czy już traci na sile?
No ja zawsze mówię, to są różne definicje półki premium, tak? Półka premium zawsze będzie się rozwijać i jakby tutaj ktoś, kto ma pieniądze, chce kupować droższe produkty, ten konsument jest. Ta półka jeszcze jest na tyle niedoszacowana, że ona cały czas będzie rosnąć, ale jednak jakby ten główny poziom cenowy uległ obniżeniu, a nie podwyższeniu, tak? Czyli tak obrazując, wcześniej tym głównym segmentem takim mainstreamowym to były produkty między dwadzieścia a trzydzieści złotych, mówię tu o rynku sieciowym i to był segment, który się przez wiele lat najmocniej rozwijał, ale po, po wejściu w jakby tych zawirowań w rynku, jakim była wo-, wybuch wojny na Ukrainie, ten segment znowuż bardzo mocno wrócił do poziomu do dwudziestu złotych, także ktoś, kto nie przewidział tego, e, czyli z jednej strony rosnące ceny, z drugiej strony konsument, która szu-, który szuka jakby produktów w niższym segmencie, e, także jakby to podsumować, to jednak ten segment do dwudziestu złotych wrócił znowuż do, do, do takiej bardzo dużej dynamiki.
Mhm. Czy zauważa Pan jakieś inne trendy na rynku winiarskim?
Na pewno konsument stał się bardziej racjonalny, to, to, to tak trzeba nazwać, i szuka okazji, czyli jakby dochodzą duże pojemności, czyli szuka e, większej ilości w bardziej atrakcyjnej cenie. To też trochę COVID rozpoczął, bo, bo zaczęliśmy więcej tych produktów spożywać w domu, w gronie najbliższych, także e, inflacja tylko to pogłębiła, ale z drugiej strony cały czas bardzo aktualny jest trend y, win aromatyzowanych i tutaj jest ewidentny pojedynek na smaki, trzeba, czyli trzeba zaskakiwać konsumenta nowymi smakami. W tym jesteśmy dobrzy, także bardzo dobrze radzimy sobie w tym segmencie.
No, J N T Group zakończyło swój rok obrotowy w czerwcu, w ostatnim czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z poziomem trzystu siedemdziesięciu milionów złotych sprzedaży. Jest to kilkunastoprocentowy wzrost rok do roku. Jesteście Państwo największą w Polsce pojedynczą spółką produkującą i dystrybuującą wino. Jakie ma Pan plany w kontekście właśnie tego, tej sprzedaży i jakie wyniki są spodziewane w tym roku?
No mogę się pochwalić, że jakby w naszych planach jest corocznie przekraczanie kolejnej granicy, czyli w tym obecnym roku finansowym na pewno przekroczymy poważnie barierę czterystu milionów złotych. W następnym roku finansowym jestem przekonany, że, że ta pierwsza cyfra z przodu to będzie pięć, a nie cztery, także e, tak mogę powiedzieć, że ten plan i ta strategia, którą mamy, czyli w zasadzie co roku będziemy jakby zwiększać swoją sprzedaż, rozszerzać portfel asortymentowy, no i obszar działania.
No, trzymam kciuki za taki rozwój e, polskiego winiarstwa, chociaż patrząc na konsumentów, jestem tutaj pełen optymizmu co do takich wyników. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Moim gościem był Jakub Nowak, prezes zarządu J N T Group. Dziękuję bardzo, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.